Tonik. Kosmetyk, który być może pojawił się w Twojej łazience wraz z płynem antybakteryjnym do mycia twarzy, a zniknął wraz z ostatnim pryszczem. Kosmetyk, który być może dziś jest zapomniany. Dzisiaj akurat o tym produkcie. Dzień dobry. Taki jest temat odcinka. Tonik w pielęgnacji. Czy go masz, czy używasz, czy wiesz, jak go używać, czy wiesz, jaki wybrać i czy tak naprawdę wiesz, czym takim jest tonik. No to od początku, bo zrobiłam taki wstęp. No ale jak to właściwie jest? Przypomnij sobie swój czas dojrzewania, jak to było u Ciebie, bo prawdopodobnie właśnie tak się wydarzyło, że tonik wjechał po prostu na sygnale do Twojej łazienki w czasie, kiedy był intensywny, bardzo intensywny okres dojrzewania. Zastanów się, czy miałaś takie kosmetyki u siebie, jakiś żel antybakteryjny, do tego syf przeciw wypryskom, a najlepiej korektor zielony i do tego właśnie w połączeniu tonik antybakteryjny, najlepiej na alkoholu, taki, który był wysuszający. No i w taki sposób pielęgnowałaś swoją skórę, a głównym źródłem wiedzy być może i prawdopodobnie, tak jak w moim przypadku, to były różnego rodzaju gazetki w stylu Bravo albo Popcorn i w taki sposób pielęgnowałaś swoją skórę przez wiele, wiele lat, do czasu, kiedy zniknęły ostatnie pryszcze, kiedy Twoja skóra po prostu wyglądała lepiej. Jeżeli miałaś podobnie jak ja, to dzisiaj już wiesz, że to była nieodpowiednia pielęgnacja i nie do końca z tonikiem się rozumieliście. Prawdopodobnie tak to wyglądało. Czym takim jest tonik tak naprawdę? Tonik, no i może tutaj właściwie to Cię zaskoczę, a może i nawet Cię zszokuje, ale to dobrze, bo ja bym chciała, żebyś była zszokowana, bo tonik tak naprawdę to jest woda. To jest woda, często roślinna, ale z dodatkami, różnego rodzaju dodatkami, olejami, ekstraktami roślinnymi, ze składnikami aktywnymi. To jest po prostu woda, ale ta woda, ona jest mostem. To jest takie, wiecie co, przeczytałam takie porównanie i tak strasznie mi się spodobało i ja będę go używała od tego czasu. To jest most, który łączy skuteczne oczyszczanie Twojej skóry z Twoją pielęgnacją. On jest mostem, ponieważ on łączy ze sobą, łączy w swoim działaniu właściwie zarówno oczyszczanie, bo to jest ostatni etap Twojego oczyszczania skóry rano i wieczorem, ale również już zaczyna pielęgnować Twoją skórę. No więc o co w tym wszystkim chodzi? Jaki tonik wybrać? No więc gdybyś tak miała się zastanowić, spojrzałabyś na swoją skórę i gdybyś miała mi powiedzieć o swoich problemach, przebarwienia, szerokie pory, wyświecająca się skóra w strefie T, a być może to są jakieś przebarwienia, albo na przykład naczynka, albo wrażliwa cera. Co takiego się dzieje? Proszę bardzo, masz w odpowiedzi tonik. Tonik jest kosmetykiem, który jest pomijany, a jest właściwie tak drogocenny, bo Koreanki, o których ja tak często mówię, w swojej pielęgnacji używają tonik, który jest jednym z głównych składników ich pielęgnacji, codziennej, rutynowej pielęgnacji. Więc to już wiesz, że tonik jest wodą, ale wodą z dodatkami. W zależności od problemu, który masz, od problemów skóry, jakie masz, taki tonik powinnaś wybrać. Ja dzisiaj Ci chciałam opowiedzieć o dwóch rodzajach toniku.
które są moim faworytem i na których tak naprawdę ja najczęściej pracuję. Kiedy ja komuś polecam kosmetyki, kiedy ktoś pyta mnie o zdanie, to ja właśnie najczęściej wskazuję te dwa toniki, a zaraz Ci powiem, dlaczego akurat te dwa. Najpierw opowiem o dwóch moich faworytach, o dwóch produktach, których ja polecam w pielęgnacji kobiet i mężczyzn właściwie, a nawet i młodzieży bym się pokusiła. A na końcu chciałabym jeszcze Ci powiedzieć, w jaki sposób aplikujemy toniki, bo to też właściwie jest dosyć istotne. Po pierwsze, toniki są w takich butelkach. One najczęściej, kiedy odkręcisz tutaj opakowanie u góry, one mają taką dziurkę i są po prostu do przelania. Czasami toniki też są spotykane w postaci mgiełek z takim atomizerem, kiedy taką mgiełkę na twarz sobie pryskasz. Albo toniki są w pompeczkach, w zależności od marki, w zależności od rodzaju opakowania. Toniki są pakowane w przeróżny sposób. Moje są pakowane właśnie w taki sposób, gdzie u góry jest dziurka i tonik jest już gotowy do użycia. Jeden tonik ma działanie nawilżające i odmładzające, a drugi tonik ma działanie nawilżające, ale również regulujące sebum i domykające pory. Mam Twoją uwagę, bo prawdopodobnie już tymi kilkoma słowami tutaj wymieniłam jeden z problemów Twojej skóry, więc po pierwsze zacznijmy tak naprawdę od nawilżania i od odmładzania. To jest tonik, który uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam i uwielbiam. Właściwie nie do końca jest tonikiem, ale ma bardzo podobny skład, tak jak tonik. Toniki z reguły, one mają takie działanie, żeby po umyciu skóry wodą i produktem myjącym, żeby przywrócić pH skóry, właściwe pH skóry, bo kiedy skóra ma kontakt z wodą, pH już jest zaburzone i wtedy, jeżeli pH jest zaburzone i go nie zneutralizujesz, kosmetyki kolejne, które nałożysz w postaci kremów, serum, jakiegoś boostera, produkty jakieś nawilżające albo te, które mają spełnić swoje oczekiwania, one nie do końca działają tak, jak powinny, no bo pH skóry nie jest takie, jakie powinno być przy stosowaniu kolejnych składników. Dlatego najpierw trzeba zneutralizować pH, trzeba je doprowadzić do równowagi, no i trzeba spowodować, żeby skóra była lekko nawilżona, ponieważ wiemy już, że kosmetyki dużo lepiej się wchłaniają, dużo lepiej działają, kiedy skóra jest nawilżona i nie może być nawilżona, ona nie może być mokra od wody, ona musi być zwilżona właśnie tonikiem albo taką mgiełką nawilżającą. Ten tonik, on jest właściwie, to jest płyn nawilżający, odświeżający. W czasie wakacji ja go sobie przelewam do buteleczki z atomizerem i spryskuję moją buzię, nawet jeżeli mam makijaż tak jak teraz, jeżeli jest bardzo gorąco i czuję, że moja skóra potrzebuje nawilżenia, spryskuję całą skórę twarzy. Tutaj są cztery dla mnie główne, ważne składniki, które bardzo cenię i akurat cieszę się, że takie tam są, ponieważ one spełniają 100% moich oczekiwań. Po pierwsze, witamina B3. W składzie jest witamina B3, oprócz tej wody, która tutaj jest głównym składnikiem, no bo to jest takiego rodzaju produkt. Dzień dobry, Jagoda. Więc witamina B3. Po pierwsze, czy Ty wiesz, że witamina B3 jest najdroższym składnikiem wśród składników aktywnych w kosmetykach? Jeżeli jest najdroższym, no to już ten produkt zyskuje moje uznanie i on już tutaj zwraca moją uwagę, ale ona przede wszystkim <clears throat> Redukuje procesy starzenia. Ona spowalnia te procesy starzenia, powoduje, że skóra jest pełna blasku. Kolejny składnik to jest kwas hialuronowy, to jest kolejny ze składników, gdzie już jest znowu przykuta moja uwaga. Jak gdzieś słyszę, że jest kwas hialuronowy, to ja już jestem zachwycona. Uwielbiam w ogóle kwas hialuronowy, a tutaj ten zawarty kwas hialuronowy powoduje, że ten akurat tonik, on podbija nawilżenie mojej skóry, bo kwas hialuronowy, on zatrzymuje nawilżenie skóry nie tylko na tej zewnętrznej części, czyli nie tylko na naskórku, ale również w głębokich, głębokich partiach skóry i utrzymuje to nawilżenie na dłużej, także moja skóra nie jest nawilżona na chwilkę, tylko przez cały, cały dzień. Dodatkowo ekstrakt z mirtu zwyczajnego, który redukuje drobne linie i zmarszczki. No cóż, jak już się jest w odpowiednim wieku, to redukcja drobnych linii i zmarszczek nigdy jej nie jest za mało. Więc kolejna cecha, za którą cenię ten produkt. I ostatnia, ekstrakt z nasion soczewicy, który zmniejsza pory. Akurat powiększone pory nie są wielkim moim problemem, ale uznanie ten produkt zyskuje wśród kobiet, które pytają mnie o zdanie przy doborze kosmetyku, bo często właśnie zmagają się z takimi szerokimi porami i ekstrakt z nasion soczewicy obkurcza te pory i one szczególnie przy makijażu, jak mamy zrobiony makijaż, kobiety wiedzą, o czym ja mówię, pięknie, pięknie wtedy ten makijaż wygląda, a nie wygląda tak, jak stoi się z boku i widzi się, że pełno takich dziureczek jest na policzkach albo na przykład przy nosie. Także ten tonik przede wszystkim usuwa zanieczyszczenia, chłodzi i odświeża Twoją skórę, szczególnie w lecie docenisz jego działanie, ale też poprawia strukturę skóry, no i neutralizuje Twoje pH. Więc tonik nawilżająco, odmładzający, tak go mogłabym nazwać. I drugi produkt, tonik taki bardziej różowy. Słuchajcie, ja tutaj muszę, bo on ma taki zapach. Ja zawsze żałuję, że jak czasami opowiadam Wam o produktach, że ja nie mogę tego produktu Wam przekazać, jeżeli chodzi o sam zapach. Po prostu zapach jest wręcz nie do opisania. On jest z dwóch fajnych składników, z pitai i z aloesu. Nie dość, że działanie jest kojące, ale też takie łagodzące. Jeżeli skóra jest podrażniona, to jest idealny produkt właśnie do podrażnionej skóry. Tonik odświeżający z serii Botanical Effects, on jest jako dodatkowy zastrzyk przeciwutleniaczy. On chroni skórę przed promieniami słonecznymi, przed uszkodzeniami właśnie słonecznymi, zmniejsza pory, usuwa nadmiar sebum, zabezpiecza też Twoją skórę przed tym, żeby to sebum nadmiernie się nie wydzielało, usuwa martwe komórki naskórka i zwalcza błyszczenie się. Jeżeli Twoim problemem jest błyszczenie się szczególnie w strefie T, tutaj, w tych miejscach najbardziej się błyszczysz, no to pomyśl sobie o tym produkcie, zacznij pielęgnację od toniku różowego, który pachnie przepysznie aloesem i pitają. Zacznij od tego toniku, kiedy wykorzystasz całe opakowanie, to proponuję Ci, żebyś spróbowała toniku, który jest nawilżający, odświeżający i likwiduje drobne linie i zmarszczki.
No zobacz, Jagoda, widzisz, niby już dużo wiemy na temat kosmetyków, jak bardzo się cieszę, ogromna wiedza, sporo nowych rzeczy się dowiedziałam. Niby dwa toniki, a tak bardzo chciałam Wam przybliżyć informacje o tych tonikach, ze względu na to, że tonik jest tak bardzo zapomnianym produktem. Chciałam Wam też powiedzieć, jak to wyglądało właśnie u mnie. Na samym początku, opowiem Wam, bo być może u Was wyglądało dokładnie tak samo. Na samym początku tonik właśnie był połączony z pielęgnacją przeciwtrądzikową, kiedy byłam w czasie właśnie dojrzewania i prawdopodobnie u większości osób tak to właśnie wyglądało. Ale potem wparował znowu na salony tonik w komplecie z płynem micelarnym. Demakijaż twarzy robiłam wieczorem, z całego makijażu, buzię zmywałam właśnie płynem micelarnym, a potem nakładałam na wacik właśnie tonik i tonikiem przemywałam skórę twarzy i dla mnie ten tonik był taką kropką nad i po umyciu twarzy płynem micelarnym. Już myślałam, że ona jest czysta, wtedy wycierałam tym tonikiem skórę i się okazywało, że jeszcze ten płyn gdzieś tam nie domył mojego makijażu, więc wtedy się cieszyłam, że go mam i on był w parze właśnie w komplecie dla mnie z tym płynem micelarnym. Dziś już wiem, jak bardzo się nie rozumiałam z tonikiem, jak bardzo źle wybierałam składniki aktywne w toniku. Chyba nawet nie skupiałam się na tym, że tam są jakieś składniki aktywne. Bardziej skupiałam się na tym, że wiem, że powinnam używać tonik. Właściwie to nie wiem po co i do czego, ale tonik ludzie używają, to ja też będę. Ale tak trochę po omacku. W jaki sposób go aplikować? No więc sposobów jest dużo różnych. Jeżeli zajrzysz do internetu, to po pierwsze możesz zaaplikować tonik na wacik. Na wacik w taki sposób, że zwilżysz wacik, tak jak normalnie przy demakijażu, wylejesz ten płyn na wacik i będziesz przecierać skórę twarzy. Ma to swoje zalety, bo to jest też jednoczesne złuszczanie naskórka. Ja nie jestem taką ogromną fanką nakładania toniku na skórę twarzy przez wacik, ponieważ wiem też dobrze, że z biegiem czasu takie tarcie mechaniczne po twarzy daje zmarszczki, jakby przyspiesza zmarszczki, które pojawiają się na skórze twarzy. Właściwie to większość tych zmarszczek wtedy dzięki temu wacikowi robisz sobie sama. Do złuszczania są zupełnie inne produkty, czyli peelingi. O nich już było. W zeszłym tygodniu dużo opowiadałam o peelingach mechanicznych albo z dodatkiem kwasów, które zupełnie bez pocierania złuszczają Twój naskórek, jeżeli Twoja cera jest na przykład bardzo, bardzo wrażliwa. Więc ja lubię korzystać z produktów, które są do tego celu właśnie stworzone. One mają zadanie złuszczać moją skórę. Ja używam toniki albo w postaci atomizera. Przelewam do atomizera i spryskuję moją skórę twarzy i wtedy czekam, aż ta buzia po prostu wyschnie. Lubię jeszcze otulić się tak dłoniami, lubię otulić dłoniami skórę mojej twarzy, żeby ten płyn szybciej się wchłonął. Albo, i to jest najczęściej stosowany przeze mnie sposób, że wylewam na dłoń odrobinę toniku Zwilżam obie dłonie, tak jak panowie kiedyś wodę kolońską i przykładam do twarzy delikatnie, w tym też do powiek, ponieważ powieki to też jest ciało, to też jest skóra. Ponieważ używam produktów nawilżających, moje toniki też nawilżają skórę moich powiek. Tak mało jest produktów, które działają odżywczo i nawilżająco i przeciwstarzeniowo właśnie skórę powiek. Także dziewczyny, jeżeli jest jeszcze coś, o czym chciałabyś wiedzieć, o czym ja nie powiedziałam, o czym nie wspomniałam, napisz tutaj w komentarzu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału albo nie obserwujesz mojego kanału, to zrób to teraz, żeby nic się w przyszłości nie ominęło. Daj mi znać, czy to było dla Ciebie wartościowe, czy usłyszałaś coś nowego, bo to niby tylko tonik, ale chciałam się bardzo, bardzo do tego przygotować. Dagmara, uwielbiasz ten produkt. Który, Dagmara, uwielbiasz z tych toników? Dagmara tutaj napisała na TikToku, który różowy, jeden i drugi jest różowy, ale słuchajcie, to jest po prostu, to jest coś niesamowitego. Prawdopodobnie jeszcze też nie wiecie, a chciałam Wam o tym powiedzieć. Uwielbiam japońską, koreańską pielęgnację i Koreanki mają taki system 7 kroków pielęgnacji właśnie tonikiem i one nakładają tonik, 7 warstw toniku na swoją skórę twarzy i to jest naprzemiennie wraz z wodą różaną. Raz jedno, raz drugie nakładają i 7 takich warstw. I to się wydaje banalne, bo woda z dodatkami nakłada na 7 warstw, co ona spowoduje, ale wyobraź sobie, jak spektakularne efekty mogą być. Ja Ci to mówię, musisz mi zaufać. Daj mi znać, że byłaś albo że oglądasz z odtworzenia i mam nadzieję, że ten temat był ciekawy. Jutro Was zapraszam serdecznie na godzinę 9 rano. Robimy makijaż, bo w piątki zazwyczaj jest makijaż na żywo. To będzie dłuższy live, ale tam dokładnie z zastosowaniem konkretnych produktów do makijażu zrobimy coś fajnego. Buziaki, do zobaczenia. Dziękuję, że ze mną byliście. Do zobaczenia na Facebooku.